Fajnie komponuje się cały ten temat, o którym będziemy teraz rozmawiać, z pewną audycją, którą nagraliśmy swego czasu dla Rzuć Pan Smaczka, dla naszego podcastu. I to był podcast akurat w tym wypadku popkulturowy ogólnie. Szkoda, że tu nie ma Trikiego, bo teraz bym trochę chyba jednak się chełpił, bo ja tam rzuciłem coś taki tekst, że żyjemy w najlepszych czasach dla seriali SF.
Najlepszych obecnie, ale on też powiedział, że najlepsze, no, chyba następne będą lepsze jeszcze.
No on się czepiał. Myślę, że on próbował ratować się, wyjść z twarzą, bo zrozumiał w połowie audycji, że mam rację. Po prostu taka jest prawda.
<laughs> Jak teraz ty to zagrałeś jak pole. Nie ma go tutaj, więc możesz odtrąbić zwycięstwo. Brawo, biją nasi w tarabany.
Ale rzeczywiście powiem to dlatego, że wiem, bo rozmawiałem z Gniewkiem ledwo wczoraj tak naprawdę i rozmawialiśmy, no i on na Falloutie strasznie był zadowolony z niego. Ja też jestem z niego strasznie zadowolony i mam wrażenie, po prostu jesteś zadowolony.
A ja jestem po prostu zadowolony. Mhm.
Czy mile cię połechtał?
A czy wiesz co, no bardzo dobrze mi się oglądało, ja go rozłożyłem. Ja go nie zbingowałem, wiesz?
Poczekaj chwileczkę, bo ja też chcę to powiedzieć.
I jak...
Ja go nadal oglądam ze swoją dziewczyną, oglądamy po jednym odcinku, więc ja jeszcze nie skończyłem. Więc rozmawiajmy ogólnie po piątym.
Na którym jesteś, żeby ci spoilerować?
Ale rozmawiajmy tak, żeby ogólnie rozmawiać, ale nie spoilerujmy tym, którzy jeszcze nie obejrzeli.
Mhm. Cześć Mieszko. Pojawił się. Teraz coś napiszę, żeby mnie ściszyć albo coś. Słuchaj, ja powiem ci dlaczego, bo on jest... On nie oferuje niczego niesamowicie, ani odkrywczego, ani nowego. Nie jest żadną jakąś jakością zmienną, czymś wybitnym. Jest świetnie rzemieślniczo zrobiony. Ja to bardzo cenię. I dlatego też uważam, że jest fajny serial, z przyjemnością do niego wrócę, ale to nie jest coś, co będę w pierwszej mojej dziesiątce seriali wymieniał. Nie wiem, to nie jest dla mnie Expanse, pierwsze sezony, które były czymś niesamowitym, jak zacząłem oglądać. Ja w ogóle się cieszyłem, kiedy poszła informacja, że będzie ekranizowany, bo ja już miałem dwie książki przeczytane wtedy, tak? Więc też wiedziałem, czego oczekiwać. Więc to chyba z tego też wynika. Jest dobrze zrobiony, zwłaszcza dla, jak jesteś miłośnikiem tej franczyzy, a ja jestem, bardzo lubię twardy humor Fallouta.
No właśnie ktoś podrzucił, że Lokaj zabija, okazuje się na końcu. O nie, Expanse Foxa ciszej.
No tak, fajnie to powiedziałeś.
Mieszko, no jak dorośniesz do prawdziwego SF, to pogadamy wtedy, dobra?
Tak. Czyli to, co powiedziałeś, to jest fajne, że dla fanów gry to jest must see. To nie ma.
Nie wiem, czy must, ale tak. Na pewno, jeżeli ktoś lubi grę, to powinien obejrzeć, ponieważ bardzo z szacunkiem do materiału źródłowego podeszli i pokazali świat gry, tak? Łącznie z takimi elementami, które będą odczytane tylko przez miłośników gry i graczy, czyli wygląd broni, nie wiem, sprzętu, technologii. Tam zmienili, gdzie musieli to ze względów fabularnych zmienić, czyli wielka kłótnia, która wybuchła, że przecież pancerze rycerzy nie miały przyłbic odsuwanych, a tutaj mają, bo trzeba ryjek pokazać aktora i tyle.
Dokładnie.
Ja to absolutnie rozumiem.
Mnie się bardzo podobało, ponieważ Triki i Marcelina oglądają serial razem. Triki jest wielkim fanem serii gier komputerowych.
Mhm.
Marcelina nigdy nie grała w żadnego Fallouta i w którymś momencie jest scena, w której przychodzi pan i mówi, że zepsuł nam się filtr do oczyszczania wody i mamy 100 dni na <laughs> wodę jeszcze i po prostu umarł ze śmiechu Gniewko, a Marcelina się odwróciła i pyta, ale dlaczego się śmiejesz, tak?
<laughs> Water chip.
Na tej zasadzie.
Wiesz, to jest żart, który czekał na opowiedzenie 20 kilka lat od premiery pierwszego Fallouta, tak?
Tak, w sposób dosyć ładny rzeczywiście tutaj został zagrany. I teraz, co jest ciekawe, że oprócz tego, że rzeczywiście jest zastawiona sporo tego, znaczy z szacunkiem podeszło się po prostu do materiału źródłowego, to dodatkowo mam wrażenie, że jest całkiem niezły scenariusz tak naprawdę. I że nie ma bronienia się przed tym światem. Sceny w tym serialu momentami są mocniejsze niż w grze dla mnie.
Poczekaj. I to jest ten moment mojej chwały. Nie tylko sam na sam, ale przy czacie i świadkach mogę ci zrobić to, co ty często robiłeś. Ja znam ludzi, naszych wspólnych przyjaciół, którzy powiedzieli, że to jest słaby scenariusz. Po prostu, Sławku, to jest słaby scenariusz.
Okej.
<laughs>
Ale ty tak uważasz, czy znasz ludzi, którzy tak powiedzieli?
Nie, ja uważam, nie, to Warden gdzieś tam mówił, nie? I to już tak bez nabijania się, broń Boże. Ale ja uważam, że on jest taki absolutnie zwyczajny. Nic nie zaoferował zaskakującego, żadnego jakiegoś specyficznego plot twista, nic, po prostu prostą historię, którą opowiedział do pewnego momentu. Wydaje mi się, że kolejne sezony mogą coś ciekawszego powiedzieć, ale wiesz, co uwielbiam w tym, co opowiedzieli nam w historii? Że oni już założyli, że będzie ciąg dalszy, dlatego nie wystrzelali się z wszystkich pomysłów, nie pokazali przed mutantów, nie pokazali wielu innych rzeczy i tyle. I nie chcę więcej mówić, bo wiem, że to powiedziałeś tylko pierwszy odcinek.
I to też jest fajne, że już wiemy, że będzie drugi sezon, więc tak, już wiemy, o, bez przerzuć, dzień dobry.
Cześć, weź przerzuć.
Wiemy już, że będzie drugi sezon, dlatego też już możemy powiedzieć, że serial no, sukcesem był z całą pewnością, skoro już podpisano i wiadomo, że będziemy lecieć z tym dalej. Maciek pisze, że jest kilka głupich wątków i zabiegów. No na pewno, wiesz co, to ciężko to chyba uniknąć tak zupełnie, ale
Maciek już był bliski spoilerów w ostatnim odcinku i gulem. <laughs> Nic nie mówię. Ja, wiesz co, mi się strasznie podobało, przed do piątego odcinka chyba już jest, są retrospekcje sprzed, nie?
Cześć Tomku. Hej Orant.
Sprzed wybuchu wojny. Są retrospekcje w pierwszym, więc
Tak, to jest fajnie zrobione, że te retrospekcje są od samego początku i one są fajnie zrobione.
to jest oś dla Gula, nie?
Tak, tak.
Zdecydowanie. Zresztą tutaj widać ewidentnie ekipę RPG-ową, gdzie masz dwie początkujące postacie, z czego jeden jest ulubionym graczem mistrza gry, bo dostał pancerz wspomagany na wstępie, na pierwszym levelu, a jeden jest mega wykokszoną postacią, <laughs> nie?
O. Dostał pancerz i bractwo, którego ściga <laughs> za to, że go zabrał. Ej, halo, to jest jednak różnica.
Ale to bractwo go tak ściga, że jest w takiej zasadzie, wiesz, jak to niektórzy mistrzowie gry robią.
No dobrze, dobrze, rozumiem.
Dobra, to weź ten pancerz, będzie cię ścigało, ale nie dorwie cię.
Będę cię ścigał. <laughs> Znamy to oboje, rozumiem, dobrze.
<laughs> No.
I rzeczywiście, obaj.
Obaj.
I jeszcze muszę powiedzieć, że nie tylko to jest jakby dla Gula ten wątek, bo wiadomo, że dla niego, ale jest to, mam wrażenie, też dla tych ludzi, którzy nie znają tej serii gier i dla nich ten początek jest potrzebny. To, co się wydarzyło wcześniej, troszeczkę jakby opowiedzenie.
Ale jest ciekawe, to co ty powiedziałeś, że to jest ostre sceny, nie? I ci, co znają grę, to wiedzą, że te odstrzeliwane głowy, które się zamieniają w papkę dżemu, to jest ewidentnie z gry wzięte i to też tam tak nie razi aż mocno, bo to jest tak przerysowane, nie? I w filmie to też jest tak zrobione. To jest ten czarny humor już bardzo, bardzo podbity.
I w dodatku jeszcze chyba jest tak, że masę tam wrzucono rzeczy, które jednocześnie są slapstickowe wręcz po prostu.
Typowy dla Fallouta.
Są takie momenty. Bardzo mi się podoba, jak się pierwszy raz pojawia nasz bohater w zbroi rycerza bractwa i ta dziewczyna, która właśnie wyszła z woltu, prawda, ze schronu, widzi go z taką muzyką gdzieś w tle, jak on tak pomyka, jak taki jakiś rycerz.
Tomasz, Tomasz, ja powiem ci, że ja jeszcze nie zawróciłem, ale na pewno wrócę, więc tak powiem, kikutka wzniosę, dobra? Pół macki. Pomijacie pierwiastek żeński. Nie wiem, co powiedzieć. W sensie, że postać kobieca, no fajna bardzo.
Właśnie go opisałem, bo to jest jakby najważniejsze, bo my też jakby zawsze jesteśmy, niemal zawsze, jesteśmy kimś, kto jest związany ze schronami tymi, z tymi wielkimi kryptami i to my poznajemy trochę ten świat, wychodząc z niego razem z tym, jak twórcy nam przedstawiają tą grę.
W większości gier. W większości gier.
Tak, tutaj mamy ten fajny zabieg, że podobało mi się to, że pokazane jest bractwo właśnie od tej strony tych młodych giermków, którzy tam się pojawiają.
Mhm.
Pokazane jest również ten świat sprzed historii, sprzed wojny.
Ja oczywiście spotkałem z narzekaniem już, że wprowadzenie przyjaciela głównej postaci, która jest niebinarna, to jest jakby celowy Netflixowy zabieg, a mi strasznie to zagrało w tym. Tam bardzo mi się w ogóle ten aktor podobał, grający przyjaciela, zapomniałem jak się nazywa, czarnoskóry giermek, który jeździ w pancerzu wspomaganym. Nie?
Maximus!
A, Maximus, tak mi jego imię nie pasuje do postaci, że <laughs> dlatego chyba zapomniałem, bo Minimus powinien być.
Okej, rozumiem.
Albo maksymalnie Medianus, no.
A fajne jest to, że w grach mamy taką pewną umowność opisywanego świata, przeskakiwanie pewnych rzeczy i to zostało zachowane W tym serialu. Jednocześnie mamy takie bardzo mocne sceny, które widać, że mocno gdzieś potarmoszą naszego bohatera, a zaraz za chwilę mamy scenę, w której ktoś wyjmuje Stimpaka. Jak zobaczyłem pierwsza Stimpaka, to zrobiłem yes! To było zaraz...
<laughs> I to jest magicznie działa, nie? <laughs> Faktycznie.
Dokładnie o to mi chodziło, że wbijamy, nieważne, że piesek przed chwilą ledwo w ogóle się utrzymywał, no w tym momencie już jest w pełni na chodzie i wszystko się... Oj, zdradziłem sekret. <laughs> I wszystko się zgadza. I takich rzeczy jest sporo.
Znaczy nie, sorry. Gdyby Dogmeat odpadł, to bym przestał oglądać.
O, okej.
<laughs> Takie rzeczy się nie robi.
Okay. Słuchaj, jak jeżeli chodzi o obsadę, za taką trochę techniczną stronę, to ja oczywiście byłem zaskoczony, że pojawia się Kyle MacLachlan, ale on jest tam oczywiście w taki sposób ciekawie zrobiony, ale dla mnie Walton Goggins, ten człowiek, który gra Ghoula, to jest facet, który ostatnio w serialach jak się pojawia, to ja już wiem, że to się będzie fajnie działo, że on dobrze zagra i że będzie z takim charakterem gdzieś to odegrane.
Świetny jest. A powiem ci, że on mi zaczął... Ja nie widziałem właśnie chyba zbyt wielu filmów z nim, albo nie kojarzę go, ale on z tym jak grał i to jak wygląda, strasznie by mi pasowało do jakiegoś serialu noir.
Masz rację, na pewno powinien w czymś takim zagrać, jeżeli jeszcze nie zagrał. Aaron Moten, który gra Maximusa, szczerze powiedziawszy chyba najbardziej jest pomijalną dla mnie postacią, natomiast jest tutaj...
Ale on jest fajny komediowy, bo chyba najwięcej elementów komediowych dla mnie ma. <laughs> Zwłaszcza pierwsze starcie, <laughs> nie?
Kurczę, ale...
I rycerz.
Tak, chociaż ja czuję ten jego dramat, ten jego gdzieś tam główny wątek jako taki ciekawy, ale jest niedograny jeszcze, mam wrażenie.
Ja właśnie nie. No dokładnie, on jest bardzo powierzchowny.
Natomiast Ella Purnell jako Lucy MacLean, powiem ci, no to jest zupełnie fantastycznie, bo to jest tak, przede wszystkim to jest świetna postać.
To westchnę.
W jaki sposób zrobić postać, która jest ciekawa, a jednocześnie to jest taka ta czysta, dobra postać, prawda, gdzieś tam z tej krypty. To kiedyś się mówiło, że ciężej zagrać jest taką dobrą postać, taką czyściutką, prawda, takiego Skrzetuskiego, tylko że
Mhm. Idealistyczną. Łącznie z jej okidoki już urosło do mema, nie?
okidoki, tak. Ale w ogóle tam jest wiele rzeczy. Teraz widzimy ten palec wyciągnięty, prawda, który od samego pierwszego odcinka wiemy, dlaczego wyciąga się palec w tym symbolu OK i jak trafił na plakaty, też się dowiadujemy.
Maciek, ja nie wiem, czy ona jest lawful. On nawet chaotic się <laughs> bardziej wydaje w tym całym środowisku. Taki, ona tak nie jest chyba do końca praworządna, taka sztywna, nie? Może na początku faktycznie.
Ula staramy się bez spoilerów, bo ja też nie skończyłem jeszcze oglądać.
Staramy się, ale...
Jakieś takie malutkie. O chłop.
Znaczy, ale to jest faktycznie o tyle specyficzne postapo, które jest w tym takim nurcie, że jak wybuchnie wojna nuklearna, będzie po wojnie, to będziemy mieli fajne auta, giwery i będziemy się dalej dobrze bawić, nie? Czyli czysto rozrywkowe, nie ukrywajmy, nie? Tam wielkich tragizmów raczej nie dostrzeżemy, a opad radioaktywny jest jakimś demonem w tle, który może nam zagrozić. Na szczęście mamy radiksy i antyrady.
No właśnie, ale z jednej strony mamy fajne sceny, prawda, takie dosyć makabryczne, mamy te takie piękne przedmioty i nagle wpadamy do miejsca, w którym bardzo przyjemny, uczynny robot mówi, co z tobą zaraz zrobi i zaczyna się scena, która mnie, no właśnie nie chcę spoilerować, ale zaczyna się robić nagle poważniej.
Nie spoiler!
I jest świetnie, podobało mi się, jak zostało pokazane Shady Sands, zwłaszcza że widziałem, że jak nagrywano ten serial, to bardzo wiele tych scen było granych wręcz na takim planszy z tyłu, po prostu z wydrukowanym horyzontem, po którym gdzieś tam w scenie chodzili aktorzy.
Zobacz, że nawet ty też chyba grałeś 76, nie? Fallout 76 czy nie?
Ja w ogóle jestem, to jest ciekawe, bo ja skończyłem na Tacticsie, trójkę zacząłem, ale te 3D w ogóle mnie nie złapały. Na Tacticsie skończyłem grać w Fallouty.
Aha. Okej. I powiem ci, że nawet zadbali, możliwe, że niechcący, nie wiem, był celowy zabieg, o tą ilość znajdziek, ogromną ilość śmieci, które są pozostawione, <laughs> które oni gdzieś tam gromadzą, żeby tylko przetwarzać, albo żeby po prostu mieć, były, nie? I to tak faktycznie one tam gdzieś zalegają i to widać w scenografii. Zresztą świetnie zrobiona scenografia.
No i świetni tacy jednorazowi NPC, którzy się pojawiają, prawda? Mężczyzna, który proponuje małżeństwo przechodzącej Lucy zaraz na początku. No, <laughs> powiem ci, ja się mocno ubawiłem, bo te sceny momentami są naprawdę, łącznie z dialogami, naprawdę świetnymi sketchami.
Komediowe, są sketchami, one są sketchami, nie? Scena z pierwszym wejściem do akcji Maximusa w pancerzu, żeby pomagać bliźnim.
Tak jest, tak jest.
<laughs> No.
Jest to rzeczywiście, jest to ciekawe. I właśnie mówię, jest to przetykane takimi mocnymi gdzieś scenami, które aż trochę bolą, że tak powiem, jakby ktoś usypiał nas lekko, a potem nagle tak mocniej przez to przywalił, bo
Właśnie ci nie mogę za bardzo powiedzieć, finał w ten sposób działa i to chyba tym skończy.
nie opowiadaj, nie opowiadaj, rzeczywiście, okej.
Ale tam faktycznie jest takie zagranie typowo w amerykańskich serialach, by po długiej ilości śmiechawy zrobić takie jedno mocne pieprznięcie, żebyś troszeczkę poczuł, nie? I chyba trochę im to wychodzi, chociaż nie jest idealnie, ale nie w takiej konwencji.
I
Nie, w tej konwencji nie uda się zrobić takiej tragedii.
ja mam teraz takie ciekawe dosyć wrażenie i rzecz, którą podpowiedział mi Triki, bo on jest bardzo spostrzegawczy i potrafi ładnie zwerbalizować wiele słów, które mam gdzieś w głowie, że skończyły się, proszę Państwa, te czasy, kiedy dev dobijał się do filmowców, żeby zechcieli sfilmować jakieś znane, że tak powiem, motywy, znane gry czy postacie. Tak samo jak z komiksów. Teraz to myślę, że ci ludzie z filmu muszą przyjść i muszą udowodnić, że oni postarają się jak najlepiej potraktować materiał.
Znaczy, jestem ciekaw, jak to było zrobione, bo ten serial jest chyba mocno sygnowany przez Bethesdę i chyba finansowany całkowicie chyba przez Bethesdę.
Bardzo, do tego stopnia, co właśnie zauważył dokładnie, i jeszcze tam jest więcej, logo Bethesdy jest wcześniej przed reżyserem w ogóle odcinka. A więc <laughs> no, wyobraź sobie jako artysta, że teraz masz informację, że to Bethesda zrobiła, a ja jestem tylko wykonawcą. I tak mocno się muszę tego trzymać, prawda?
No ale pamiętaj, że tam prawdopodobnie główne skrzypce bardzo mocno grał <laughs> dość znany i sławny, a czasami według niektórych niesławny Todd Howard, nie? Czyli gość, który stoi za całą franczyzą. Stąd też zresztą oskarżany jest serial o to, że bardzo mało wykorzystuje New Vegas, czyli tą część, która jedną z bardziej udanych, chyba najbardziej udaną z szydeł.
No, dostała najwięcej nagród chyba, ale z drugiej strony jest przez ludzi, którzy są blisko związani z Falloutem, traktowana jako coś spoza kanonu trochę momentami.
Tak. Dziwne, bo ona właśnie się w kanonie mocno mieści, dużo jest protestów, ale to było robione przez zewnętrzną firmę, przez Obsidian, nie? Więc spór był solidny i trzeba teraz się przerzucają, że będzie jednak wykorzystana ta wiedza.
Okej.
A dla niektórych to jest widocznie ważne, nie?
No i Maciek rzeczywiście zauważył dobrze to, co już wcześniej mówiliśmy. Drugie życie Fallouta 76 rzeczywiście jest faktem po tym, jak ten serial się pojawił. Nagle gracze wrócili w dużej ilości i chyba trochę jedna dzieło napędza drugie i tak może liczą, że to potrwa dłużej.
Ale wiesz, Paladyn, jak to widzę, tak nie, to nie jest Threads, to nie jest The After Day, to nie są listy martwego człowieka sowieckie, to nie ma powodować depresji <laughs> i to jest rozrywkowe kino oczywiście.
Ej, to widać wręcz w kolorach. Przecież tam są fantastyczne kolory, nasycone, piękne stworów, wszystkiego, prawda?
Jak w Falloutie.
Nawet ten strój taki idealny, kryptowy przez cały czas, który tam jest.
Oto niektórzy mieli pretensje do Fallouta 76, wiele pretensji było na początku tej gry. Jedno z nich to właśnie było, że jest zbyt kolorowy, <laughs> nie?
No może przyzwyczajeni po trójce, prawda, i po czwórce rzeczywiście mogli tak stwierdzić. Słuchaj, ale to nie jest w krótkim czasie tak naprawdę pierwszy serial post-apo, który bardzo dobrze potraktował źródło, bo przecież ledwo co jesteśmy po The Last of Us i po historii wręcz przeniesionej bardzo wiernie z gry, prawda, do serialu i zrobiono świetny serial, taki, który, jak to oczywiście HBO, jak się coś zabiera, to zazwyczaj jest to na takim bardzo wysokim poziomie.
Tak, niemalże żywcem, nie?
No, przez graczy jest to dobrze przyjęte w miarę. To tam wszyscy zawsze będą narzekania, to wiadomo.
Czy może to jest kazus jak swego czasu z ekranizacjami komiksów, że trzeba było ileś lat odczekać, by wreszcie się udały. Komiksy już doszły do momentu, w którym znowu są miałkie te ekranizacje. Mam wrażenie bardzo mocno niestety, zwłaszcza te marvelowsko-DC. A na razie post-apo na podstawie gier gdzieś zaczyna święcić triumfy, więc za ileś lat znowu będziemy narzekać, jak to fatalnie ekranizują <laughs> sinusoida popkultury.
Tak może być. Ja jestem w tej świetnej sytuacji, że jeszcze przede mną kilka odcinków i bardzo się na nie cieszę. A czy czekamy już na następny sezon Fallouta? Może nie z utęsknieniem, ale ja akurat, kurde, się cieszę, że będą kontynuować.
Tu i teraz żyję, więc to co jest, to na momencie oglądam, a jak się pojawi, to jest trochę wiesz co, jak z Boysami. W czerwcu kolejny sezon, jestem bardzo zadowolony. <laughs> Nie, ale nie czekałem przez cały rok z utęsknieniem. Wiesz co, nie, z utęsknieniem to czekam zazwyczaj na Boże, SF, alternatywno podróży w kosmos, podboje kosmosu. No, który
A mówisz o For Mankind.
Tak, tak, dokładnie. A najlepsze jest to, że czekałem, czekałem, a w końcu nie obejrzałem ostatniego sezonu jeszcze do końca. <laughs>
To też będziesz miał ciekawe rzeczy do zrobienia. Także chyba tutaj zakończymy naszą opowieść o Falloutie, serialu, który mam wrażenie, że nie tylko tej grze komputerowej, czyli Falloutowi 76 dał drugie życie, ale że może też trochę ludzi sięgnęło po podręcznik do 2D20, do Fallouta, który jest również blisko gry, mam wrażenie, i stara się naśladować ją w wielu miejscach.
Ale przecież Renesans jest na trójkę, na czwórkę, na New Vegas, więc to wszystko wróciło.
Na wszystko. Widać to na streamach na Twitchu.
No pewnie w Bethesdzie są bardzo szczęśliwi. W jakiś sposób chyba im to wróciło finansowo.
Ja też jestem.
<laughs>
Chyba chcę więcej takich seriali. Rozrywkowych i nie bojących się troszeczkę trudniejszych tematów.
Tak jest.